Dzień dobry.
Witamy.
Zapraszamy serdecznie do obejrzenia pierwszego odcinka Zapytaj Doradcę, który poprowadzą Tomek Domański, nasz doradca sadowniczy i ekspert w dziedzinie gatunków jagodowych.
I Robert Binkiewicz, specjalista od upraw sadowniczych. Co jakiś czas będziemy się z Państwem spotykali w tym sezonie, żeby odpowiadać na wszelkiego rodzaju nurtujące Państwa pytania. Takich pytań w sezonie pojawia się bardzo dużo. Są to podobne pytania, czasami zupełnie inne, ale my chcemy Państwu pomóc w tej trudnej produkcji, jaką są uprawy sadownicze, i będziemy systematycznie odpowiadali na wszelkiego rodzaju pytania, które Państwo zadacie na naszych profilach, czy tam na naszych stronach pod filmami na YouTube.
Tak jak Tomek powiedział, pytania, na które będziemy odpowiadali, pochodzą od Państwa i które zadajecie właśnie na różnych kanałach, w różnych miejscach, tam gdzie się spotykamy bezpośrednio, na konferencjach sadowniczych, ale również w ciągu <clears throat> sezonu, na plantacjach, w sadach. No i również pod filmami, pod komunikatami, które dla Państwa przygotowujemy. Często te pytania się powtarzają i dotyczą tych samych zagadnień, więc wybieramy i będziemy wybierali te najciekawsze, najczęściej zadawane, które dotyczą większości z Państwa. W każdym programie również przygotowujemy konkurs, ale szczegóły na koniec materiału.
Robert, zanim jeszcze odpowiemy na pierwsze pytania, krótkie podziękowanie. Drodzy widzowie, chcielibyśmy Wam bardzo serdecznie podziękować za uczestnictwo w naszych konferencjach, czy to stacjonarnych, czy też online, które będą jeszcze wydawane w tym sezonie. Chcemy również podziękować za stałą aktywność na naszych profilach, czy to na Facebooku, na kanale Doradca Sadowniczy, czy też na YouTube, pod naszymi filmami, komunikatami. Zadajecie Państwo pytania. Bardzo dziękujemy za tą aktywność. To dzięki Wam, drodzy Państwo, powstaje ten program. To dzięki Waszej dociekliwości, dzięki temu, że wyrażacie chęć, żebyśmy się podzielili swoją wiedzą z Państwem, zainspirowaliśmy się właśnie, żeby stworzyć ten program, czyli Zapytaj Doradcę. Także przejdźmy teraz do pytań. Pierwsze pytanie, Robert, od jednego z sadowników. Jaki środek stosować na bawełnicę korówkę?
Bardzo często to pytanie się pojawia od Państwa. Bawełnica korówka to ten bardzo trudny, uciążliwy do zwalczania gatunek mszycy, ale i bardzo szkodliwy dla upraw sadowniczych.
No, również niewiele preparatów posiada taką rejestrację do zwalczania bawełnicy korówki, dlatego też to może być kłopotliwe. Te, które taką rejestrację posiadają i które są skuteczne i wciąż sobie dobrze radzą z bawełnicą, to na pewno jest substancja acetamipryd w takich preparatach jak Kobe albo Mospilan, ale również Movento. I każdy program zwalczania bawełnicy korówki powinien składać się z zabiegów właśnie tymi preparatami. Poza nimi, co prawda bez rejestracji przeciwko bawełnicy, ale z dobrą skutecznością to jest Teppeki albo Afinto. Więc przy okazji zwalczania pozostałych gatunków mszyc będą równie skutecznie ograniczały też bawełnicę korówkę. Więc taki standardowy program, który powinien się znaleźć, powinien być wykonany w tych sadach, gdzie bawełnica występuje i stwarza zagrożenie, to jest pierwszy zabieg tuż przed kwitnieniem, różowy pąk z wykorzystaniem preparatów Kobe albo Mospilan albo Teppeki Afinto, a drugi zabieg tuż po kwitnieniu, do 2 tygodni po kwitnieniu, preparatem Movento. Tomek, to teraz pytanie dla Ciebie. Czy można gdzieś znaleźć standardowy program nawożenia Waszymi produktami, czyli tutaj pytanie od plantatora, jeśli chodzi o nasze produkty i program nawożenia.
Tak, oczywiście. Mamy takie programy, schematy nawożenia, jak również ochrony umieszczone w naszym doradcy sadowniczym. Na końcu, proszę Państwa, mamy schematy nawożenia posypowego, nawożenia dolistnego, jak również fertygacji w większości gatunków sadowniczych. Znajdziecie tu Państwo kompleksowe rozwiązania na cały okres wegetacyjny. Jest dana faza rozwojowa roślin i produkty, które są dedykowane do stosowania właśnie w tej fazie rozwojowej. Dlatego myślę, że jest to dosyć ciekawe i proste rozwiązanie, ponieważ macie Państwo tutaj też wybór produktów. Nie jest to jeden konkretny produkt, który możecie zastosować, ale jest kilka produktów, które możecie sobie wybrać z palety naszych produktów. Dlatego zachęcam Państwa do prenumerowania naszego doradcy i oczywiście oglądania tych schematów, jak również czytania artykułów, które są zawarte. Są to artykuły dosyć ciekawe, które publikujemy, wydajemy dla Państwa, aby ułatwić tą produkcję sadowniczą. Robert, kolejne pytanie. Ile zabiegów, aby skutecznie przerzedzić galę?
Na pewno kilka, nie jeden. <clears throat> Wiemy, że gala jest tą odmianą, która dość obficie kwitnie, zawiązuje dużą liczbę owoców i trudno się przerzedza. Dlatego w takiej standardowej, dobrej sytuacji, jeśli chodzi o zawiązanie i przebieg pogody w kwitnienie, niezbędny jest program przerzedzania dwuetapowy. Na pierwszy zabieg polecamy preparat Monex w mieszaninie z mocznikiem już pod koniec kwitnienia. I drugi zabieg korygujący, taki uzupełniający, no to wtedy już Globaryl albo Cities na zawiązki średnicy 10-12 mm.
Teraz dla Ciebie, Tomek, kolejne pytanie. Pani Stefcia pyta, czy nicienie mogą powodować zagrożenie dla ludzi lub zwierząt?
Myślę, że bardzo ciekawe pytanie. Proszę Państwa, nicienie, których używamy do zwalczania szkodników glebowych, takich jak opuchlaki czy pędraki, są bezpieczne dla ludzi i zwierząt. Oczywiście widzimy te pędraki w glebie, jest ich coraz więcej, te ogromne białe robaki, które Państwo widzicie. Czasami, tak jak my się śmiejemy tutaj w naszym gronie, że jest to taki biały ryż, jeżeli chodzi o opuchlaki. Jest tego coraz więcej na plantacjach, czy to truskawek, czy też borówki. No i zwalczanie tych szkodników jest dosyć uciążliwe. Mamy nicienie, pożyteczne nicienie, które pasożytują tylko na tej grupie szkodników. I proszę Państwa, stosowanie tych nicieni jest naprawdę bezpieczne. Proszę nie mieć obawy o jakiekolwiek inne niepożądane skutki. Czy to dla roślin, dla zwierząt, czy też dla ludzi. My w gamie naszych produktów mamy tutaj takie preparaty jak Nemazys L, Nemazys G, ale również Larvanem i Entonem. Robert, kiedy najkorzystniej zastosować na przykład olej parafinowy, aby zapobiec rozwojowi tych szkodników? Tych? No myślę, że wiesz, których.
Przypuszczam, że pytanie dotyczy przędziorków. Dlatego moja odpowiedź również będzie dotyczyła takiego zastosowania. Pamiętajmy, że oleje parafinowe powinniśmy stosować w tym przypadku w optymalnej fazie rozwoju tych szkodników, tak jak było w pytaniu. Dlatego czekajmy na tą optymalną fazę, którą jest początek wylęgu larw z jaj zimowych. Zazwyczaj zbiega się to z fazą rozwojową zielony, różowy pąk w jabłoniach. Tomek, kolejne pytanie dla Ciebie. Kiedy następuje porażenie owoców borówki larwami muszki, nie ma jakiej, przypuszczam, że chodzi o plamoskrzydłą, przed zbiorem czy w trakcie przechowywania? W jaki sposób można chronić owoce przed takim porażeniem?
Z pewnością chodzi tutaj o muszkę plamoskrzydłą, czyli Drozofilę Suzuki, która wyrządziła bardzo duże szkody na plantacjach w sezonie 2020. W minionym sezonie 2021 nie mieliśmy praktycznie w ogóle odłowionych osobników tego szkodnika. Niemniej jednak, proszę Państwa, jest to bardzo groźny szkodnik, z którym na pewno będziemy jeszcze musieli stoczyć walkę w niejednym sezonie. Muszka plamoskrzydła składa jaja do owoców w trakcie dojrzewania ich na plantacji, czyli do porażenia dochodzi na plantacji. Larwy mogą wykluwać się już na plantacji bądź w trakcie przewozu, przechowywania owoców.
Ale najczęściej dochodzi do tego wylęgu larw jeszcze w trakcie, kiedy owoce są na plantacji. Jak sobie radzić? No przede wszystkim, proszę Państwa, musimy prowadzić szczelny monitoring naszych plantacji, rozwieszając pułapki i monitorować loty drozofili. Jeżeli zobaczymy, że odławia nam się w pułapkę drozofila, bo to trzeba również prowadzić odpowiednią diagnostykę, żeby rozpoznać tego szkodnika, powinniśmy podjąć walkę. Co możemy zrobić? Oczywiście ja tutaj rekomenduję nastosowanie preparatu AFIR. My również jako firma Agrosimex prowadzimy stały monitoring tego szkodnika w wielu lokalizacjach w Polsce poprzez rozwieszane pułapki na plantacjach u producentów i w ramach infokarty rozsyłamy informacje, jeżeli ten szkodnik gdzieś w jakiejś danej lokalizacji zacznie się odławiać. Dlatego dla naszych stałych klientów, którzy posiadają infokartę, ta informacja oczywiście będzie na bieżąco rozsyłana również w tym sezonie. Robert, czy efekt przerzedzania benzyloadeniną będzie słaby, jeżeli zastosowana będzie standardowa dawka wody, na przykład 500 litrów? No myślę, że tu standardy są różne, ale w większości producenci jednak używają tych 500 litrów na hektar.
Tak, no jeśli chodzi o tą ilość cieczy roboczej na hektar, to można powiedzieć, że standardem jest 500 czy około 500 litrów wody na hektar w przypadku zabiegów fungicydowych bądź <clears throat> zastosowaniem nawożenia dolistnego. Wracając do pytania, tak, ta efektywność zabiegu benzyloadeniną przy przerzedzaniu, czyli na przykład preparat Globaryl, może być niższa przy tak niskiej ilości wody na hektar, szczególnie jeśli warunki pogodowe będą takie, jakie są polecane do tego zabiegu, czyli ciepła, sucha pogoda i niska wilgotność. Dlatego powinniśmy jednak stosować więcej wody do przerzedzania tą substancją w sadach karłowych najlepiej nie mniej jak 700 litrów wody na hektar. Jeśli to są starsze kwatery, duże drzewa, na pewno nie mniej jak 1000 litrów na hektar. To zresztą sami Państwo potwierdzacie, ci z Państwa, którzy już mają doświadczenie z przerzedzaniem, w ogóle z przerzedzaniem zawiązków, to tak, potwierdzają, że od momentu, kiedy zaczęliście Państwo stosować dużo więcej wody na hektar, efektywność tych zabiegów jest dużo wyższa. Tomek, kolejne pytanie dla Ciebie. Czym zwalczyć perz w krzakach borówki?
No, z pewnością chwasty w borówce to jest trudny temat. No, proszę Państwa, ale jeżeli chodzi o chwasty jednoliścienne, jeżeli tutaj mówimy akurat o perzu, mamy produkt taki jak Select Super. Bardzo dobry produkt, który fajnie się sprawdza na plantacjach borówki, który dobrze zwalcza właśnie perz. Ale proszę Państwa, nie możemy opóźniać zabiegu tym herbicydem.
Zabieg na chwasty, na perz powinniśmy wykonywać, kiedy ma on od 4 do 6 liści właściwych. I to jest ta faza, kiedy ten zabieg będzie najbardziej skuteczny. Jeżeli przeciągniemy ten zabieg w czasie, ta efektywność też będzie słabsza i zwalczanie tego perzu na pewno będzie też dużo trudniejsze. Dlatego Select Super, termin, kiedy chwasty mają 4-6 liści właściwych. Robert, czy maral można mieszać z fungicydami? No oczywiście mieszaniny, kombinacje zbiornikowe to jest chyba temat numer jeden, który się przejawia przez cały sezon produkcyjny.
Tak jest. Takich pytań dostajemy od Państwa bardzo dużo. <clears throat> Nie na wszystkie potrafimy odpowiedzieć, przykro nam, ale akurat na to tak. Jeśli chodzi o nawóz maral, przeprowadziliśmy badania pod kątem mieszalności z szeroką grupą najpopularniejszych fungicydów i nie ma żadnych przeciwwskazań, jeśli chodzi o mieszanie maralu z fungicydami. Także jak najbardziej, tak. No i kolejne pytanie dla Ciebie, Tomek. Czy można nawozić borówkę RSM?
Tak, jak najbardziej. RSM, czyli roztwór saletrzano-mocznikowy, jest bardzo dobrym sposobem na dostarczenie azotu na plantację borówki wczesną wiosną. Ja tutaj rekomenduję stosować RSM łącznie z CATS-em, czyli tiosiarczanem wapnia, tak aby niwelować straty azotu, lepiej wykorzystać ten azot, a dodatkowo dostarczyć jeszcze wapń odżywczy, który jest tak bardzo ważny właśnie w uprawach, wszelkich uprawach sadowniczych. Zachęcam Państwa do stosowania RSM-u łącznie z CATS-em. Jeżeli chodzi o uprawę borówki, tutaj dobrym sposobem aplikacji tego nawożenia wczesnowiosennego będzie na pewno belka herbicydowa. Jest to prosty i ekonomiczny sposób właśnie na nawożenie azotowe. Robert, podobno rok 2022 jest ostatnim rokiem, kiedy będzie można wykorzystać substancję czynną fosmet, czyli imidan. Wiemy, jakie problemy często wyrządza owocówka jabłkóweczka na plantacjach. Potwierdzasz, czy to jest prawda?
Tak, niestety, ale <laughs> muszę potwierdzić tę informację. Fosmet jest kolejną substancją, która będzie skreślona z listy dostępnych insektycydów, więc imidan będzie można stosować do 1 listopada 2022 roku. Tomek, czym ratować zalany przez duży deszcz system korzeniowy malin?
Z pewnością na plantacjach, na których dojdzie do zalania systemu korzeniowego, są zaburzone stosunki wodno-powietrzne w glebie. I aby poprawić te stosunki wodno-powietrzne, powinniśmy zastosować kwasy humusowe, czyli rosa humus.
Nawóz ten właśnie poprawi tą strukturę gleby i poprawi te stosunki wodno-powietrzne, pozwoli napowietrzyć tą glebę i ten system korzeniowy przez to będzie mógł się lepiej regenerować. Dodatkowo, aby pobudzić taki system korzeniowy zalanych roślin do lepszego wzrostu, do, jak wiadomo, pobudzić po to, żeby wypuścił nowe korzenie, które będą mogły pobierać składniki pokarmowe, jak również wodę, zachęcam Państwa do stosowania nawozu maral. Maral poprzez fertygację pozwoli właśnie na stymulację rozwoju systemu korzeniowego. Robert, ostatnie pytanie z puli, które przygotowane są dzisiaj dla Ciebie. Jak i kiedy stosować gibereliny oraz etefon?
Bardzo fajne pytanie. <laughs> Często też zadawane przez Państwa dotyczące w ogóle stosowania regulatorów wzrostu i hormonów. Tak naprawdę to temat na dłuższy wykład, więc dzisiaj tutaj w tym programie ciężko będzie precyzyjnie odpowiedzieć i przedstawić szczegóły. Natomiast tak, żeby podać takie podstawowe zasady stosowania giberelin w sadach, to jeśli chodzi o preparaty GIP+, Nowa GIP czy Perlon, czyli tą giberelinę GA47, powinniśmy podejść do tego w ten sposób. Na odmiany wielkoowocowe typu Jonagoldy, Ligol stosujemy te produkty w okresie kwitnienia w celu poprawy zawiązania owoców. Z kolei grupa odmian drobnoowocowych, czyli Gala, Golden, Pinowa, Champion, te odmiany z kolei wymagają tych zabiegów po kwitnieniu w celu poprawy średnicy i jakości owoców. Jeśli chodzi o grusze, najczęściej konferencja i pytacie Państwo też o te programy giberelinowe w konferencji, to też zależy od konkretnej sytuacji w sadzie. I tutaj często po prostu polecamy i sadownicy wykonują kombinację tych zabiegów zarówno w okresie kwitnienia, ale jak jest taka potrzeba, to również tuż po kwitnieniu. Mamy dużo materiałów opracowanych i opublikowanych, jeśli chodzi o zastosowanie regulatorów, więc zachęcam do korzystania z nich, chociażby nasza broszura Regulatory wzrostu, która jest dostępna na naszych stronach. Zachęcam do pobrania i tam szczegóły wszystkie omawiamy i przedstawiamy, jeśli chodzi o regulatory. To co, Tomek, teraz ostatnie pytanie dla Ciebie.
Tak.
Jakie najlepsze środki do ochrony truskawek przed chorobami grzybowymi, zwłaszcza przed antraknozą?
No, antraknoza jest tą chorobą, która w ostatnich latach wyrządza chyba największe szkody na plantacjach truskawek.
No i proszę Państwa, tutaj do walki z tą chorobą powinniśmy podejść w bardzo przemyślany sposób. Powinniśmy wykonywać zabiegi zapobiegawcze, zanim jeszcze widzimy objawy porażenia na plantacji. Często jest tak, że dzwonicie Państwo, że no mam antraknozę, ale to już jest po fakcie, kiedy ta antraknoza już poraziła owoce, kiedy już tam niewiele możemy zrobić. Ja zachęcam Państwa do wykonywania zabiegów już od początku sezonu wegetacyjnego, od wiosny. I tutaj z wykorzystaniem takiego produktu jak Nordox, który działa zapobiegawczo. Nordox, który ma w swoim składzie tlenek miedzi, który bardzo dobrze się rozpuszcza i super pokrywa rośliny. Jest to, myślę, że jeden z kluczowych produktów w uprawie truskawek, który na pewno trzeba wiosną wykorzystać. Jeżeli chodzi o dalszą walkę z tą chorobą, oczywiście tu musi być zastosowany cały program, systematyczne zabiegi, właśnie zapobiegawcze. Mamy gamę produktów, którą możemy działać zapobiegawczo, które możemy wykorzystać również interwencyjnie i te produkty to z pewnością Luna Sensation, Switch, jak również Scorpion. W całym programie ochrony przeciwko tej chorobie na pewno wszystkie te produkty należy wkomponować. No i to chyba wszystkie pytania, które przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa.
Tak, dokładnie. To było ostatnie pytanie i odpowiedź w dzisiejszym programie. Mamy nadzieję, że to Państwu pomoże i te rady i odpowiedzi pomogą Państwu w podejmowaniu decyzji w trakcie sezonu. Zachęcamy do komentowania pod filmem, ale również do zadawania kolejnych nowych pytań, do których się przygotujemy i przedstawimy odpowiedzi na nie w kolejnych programach. To co, na koniec konkurs. Tomek, poproszę, abyś zadał pytanie.
Oczywiście, mam nadzieję, że wszyscy z Państwa dotrwali z nami do tego momentu, no bo jednak jakby nie było, to dosyć ważny moment, tak? Mamy dla Państwa pytanie. Brzmi ono, czy można zmieszać Globaryl z Nowagibem? Jeśli tak, to w jakim celu? Dla trzech osób, które pierwsze odpowiedzą pod naszym filmem na YouTube prawidłowo na to pytanie, przygotowaliśmy nagrody. Są to trzy sekatory marki Lowe. Dlatego zachęcam Państwa do udzielania odpowiedzi właśnie pod filmem, który będzie na naszym kanale na YouTube.
To może pokażmy, przypomnijmy jeszcze wszystkim na koniec, gdzie można nas znaleźć, gdzie nasze materiały można odnaleźć. Jeśli chodzi o komunikaty, to publikujemy je tutaj. Pod filmem znajdziecie krótki opis oraz linki do produktów w sklepie internetowym. Jeżeli subskrybujecie nasz kanał, to dostajecie powiadomienia o nowych komunikatach. Jeżeli nie, to właśnie pokazujemy, jak to zrobić. Filmy znajdziecie też na naszym profilu na Facebooku Doradca Sadowniczy. To grupa wsparcia dla wszystkich sadowników. Tutaj możecie umieszczać zdjęcia oraz zadawać pytania, na które odpowiadają nasi doradcy Agrosimex, ale również i aktywnie uczestniczą też sadownicy, którzy mają wiedzę i dzielą się z nią ze wszystkimi.
Jeżeli szukacie specjalistycznej wiedzy, to zapraszamy również na nasz blog. Umieszczamy tutaj artykuły, zalecenia, wyniki badań. W bazie wiedzy znajdziecie artykuły, aktualne broszury oraz prenumeratę doradcy sadowniczego.
Zapraszamy również na nasze kolejne konferencje sadownicze online. Informacje na temat tych konferencji znajdziecie Państwo w opisie pod filmem. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.
Do zobaczenia.